Gdzie należy kierować wzrok i na co patrzeć, kiedy wjeżdżacie i zjeżdżacie z ronda? Ogólna zasada jest taka, że musicie patrzeć tam, gdzie chcecie jechać. No ale na rondzie muszę przede wszystkim wiedzieć, czy nikt nie wjeżdża na to rondo, więc zatrzymuję się. Teraz patrzę dosyć blisko, czy mogę wjechać. Kiedy wjeżdżam na rondo, teraz odwracam wzrok już z powrotem i patrzę na mój tor jazdy. Nie patrzę bezpośrednio pod kołami, tylko patrzę w to miejsce, gdzie zaraz się znajdę, czyli leciutko po łuku. I teraz wyjeżdżając z ronda, już obserwuję tą drogę, na którą będę wyjeżdżał. I teraz patrzę daleko. Ogólna zasada jest taka, że musicie patrzeć daleko, tam gdzie chcecie dojechać, czyli w przypadku ronda będzie to zawsze patrzenie troszeczkę na drogę po łuku, a nie przed waszymi kołami, ponieważ wtedy podświadomie pojedziecie właśnie tam, gdzie będziecie patrzeć. Jeżeli dopiero robicie prawo jazdy, to serdecznie Was zapraszam do zakupu mojego kursu online Jak zdać prawko za pierwszym razem. Znajdziecie tam dwadzieścia lekcji, łącznie dwie godziny nagrań, które pomogą Wam podejść do egzaminu na prawo jazdy i zdać go za pierwszym razem. Link do kursu w opisie profilu.